Koniec shutdownu w Stanach Zjednoczonych, finansowanie rządu zapewnione do 30 stycznia. Czy to jest ważna informacja w kontekście rynku złota?
To jest ważna informacja w kontekście kondycji amerykańskiej gospodarki. Dla złota sama w sobie może nie, natomiast ona niesie ze sobą pewne konsekwencje tego, czy Fed może normalnie pracować i tak dalej. Więc na razie może, zobaczymy, czy zdąży, że tak powiem, z danymi, wszystkie inne instytucje zdążą dane Fedowi dostarczyć, no ale od 30 stycznia być może cała zabawa ruszy na nowo i może kolejny rekord będzie bity, bo ten był rekordowy. Shutdown 43 dni trwał.
Srebro zostało uznane za minerał krytyczny w Stanach Zjednoczonych. Co to oznacza?
Stany Zjednoczone będą pilnowały, ile tego srebra u siebie mają, bo potrzebują to dodatkowo dla własnego przemysłu, więc nie będą chciały go łatwo puszczać, więc z punktu widzenia Stanów Zjednoczonych to jest ważna regulacja. Na przykład Unia Europejska jeszcze takich przepisów nie wprowadziła, w związku z Stany są tutaj przodownikiem, jeśli o to chodzi, ale to z pewnością na rynku srebra ważna informacja.
Polecamy kurs na złoto Waszej uwadze na YouTube, Spotify i Apple Podcasts. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.